Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj z pieśnią Serce me do Ciebie wznoszę. Jest to psalm dwudziesty siódmy, tekst ułożony przez księdza Stanisława Ziemiańskiego, zaadaptowany może bardziej do tej pieśni. Tonacja tego opracowania d-moll. Jeżeli jest to niewłaściwa tonacja dla Ciebie, jeżeli chciałbyś wyżej, niżej, zapraszam do zostania moim patronem. Patroni mają dostęp do nut w formacie MuseScore, a także mają wiele innych wspaniałych bonusów, więc zapraszam, zachęcam. Link do serwisu Patronite znajduje się w opisie. Jeżeli chciałbyś kupić nuty w formacie MuseScore bez zostawania patronem, też jest taka opcja. Również link znajduje się w opisie. Możesz mnie także wesprzeć jednorazową kwotą w serwisie Buy Coffee. Zapraszam też na mojego Instagrama. A teraz wróćmy do tej pieśni i do tego filmu. Metrum dwie czwarte i niektórzy z Was mogą się zdziwić, ponieważ w śpiewniku Siedleckiego znajdziemy, znajdziemy nieco inną wersję, jeżeli chodzi o metrum. Jednak ta też jest używana, też jest znana, nie jest to żaden błąd. Taką wersję znajdziemy między innymi w śpiewniku profesora Rączkowskiego Śpiewajmy Bogu. Ale jak dobrze wiemy, pieśni kościelne nieraz występują w różnych wariantach, różne regionalizmy, naleciałości. Nie ma w tym absolutnie nic złego. Jeżeli chodzi o wartości rytmiczne nut, nie ma tutaj absolutnie nic trudnego. Prawie same ósemki czy ćwierć nuty, na końcu tylko jest półnuta, także naprawdę jest to bardzo prosto rytmicznie do ogarnięcia. Myślę, że nie powinno sprawiać większych trudności. Gdyby pojawiły się jakieś pytania, sekcja komentarzy jest dla Was. Zapraszam, zachęcam do zadawania pytań. Więc nie przedłużając, przejdźmy do spadających klocków.